Siema, jestem kołtun14, witam w kolejnym odcinku Let's Play do gry Resident Evil 4. Zapraszam. Okej, a więc w poprzednim odcinku skończyliśmy na tym, że mnie i Ashley maszyna jakby wyleczyła chorobę. Czyli maszyna usunęła nam po prostu wirusa, który nam wszczepił Saddler. W tym odcinku już niewiele zostało do końca gry, więc bardzo możliwe nawet, że w tym odcinku będziemy walczyć z Saddlerem. Ale nie wiem. Jesteśmy tutaj, tak. Okej. Tu wszystko. Dobra, teraz gdzie iść? Trochę w prawo, tak? Czyli tędy. Żeby nam nic nie wyskoczyło. Czekajcie, amunicja właśnie. O matko. Nie ma amunicji. Widzicie to? Jej. Naprawdę jest słabo z amunicją. Coś leży. Czemu? Okej, drzwi. No, chociaż tu jest coś. Nasza misja. Chwila, notatka Luisa 5, nie przeczytaliśmy. Właśnie, że dobrze sobie przypomniałem. Tylko gdzie ona jest? Jest. Dobra, czytamy. Boże. Dobra, i teraz chwila. Teraz też coś podnieśliśmy. Co tam podnieśliśmy? Nasz plan, tak? Nie, co ja mówię? Nasza misja, o. Mhm.
Okej. Dobra, a więc wszystko już wiemy. Ty się nie łap za serce, bo zamulasz. Okej, za nami jest zapis i sklepikarz. Mhm. Okej, no to wejdźmy tam i już. Sorry za ścinkę, jak była. Ale raczej tak, patrzcie. Tam zejdziemy i w tym odcinku będziemy walczyć z Saddlerem. Bo pamiętam ten rejon, Ashley tu poczeka. A my idziemy na walkę. Ostatni rozdział, tak. Nawet nie nazwali 5-5, tylko już ostatni rozdział, dobra. Dobrze dali sklepikarza nawet przed samym Saddlerem. Bo dużo ludzi pewnie chciało sobie kupić, wiecie co. Granatnik. Nie wiem, czy granatnik działa, nie wiem w ogóle nic. Zobaczcie, mam 150 tysięcy i jest koniec gry, więc teraz to wydaje na byle co. Więc... Może TMP? Co jest? Pojemność? Dobra, wszystko wydam. O. Do tego specjal. Kurde. 100 tysięcy. O! Tego nie widziałem. Naprawdę. To mnie zaskoczyli. Albo... Poczekajcie jeszcze chwilę. Skoro mamy, czemu by nie połączyć? Okej. Zapiszmy teraz grę. Albo jeszcze rozwalam te skrzyneczki. Okej. Zapiszemy grę. Jeszcze raz. Idziemy na bossa. Pamiętam z tego, że Saddler był trudny. I nawet możemy przechodzić go kilka razy.
Something's not right. Ashley, you stay here.
Ja się boję, szczerze. Teraz to naprawdę się boję. W końcu to końcówka gry. O nie. Ada.
Ada!
Ten z tą swoją laską dziką. Oj, się zmarszczy. Nie można skontrolować.
Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
Tak.
You okay?
Potem będę miał nóż może.
What's so funny? Oh, I think you know. The American prevailing is a cliché that only happens in your Hollywood movies. Mr. Kennedy, you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of cliches.
Boże. I zaczyna się. Przyciszę może trochę lekko grę. O, oczywiście. Bo szkoda, że jak mutują, trochę tak ekran zamazuje. Ale i tak trochę widać. Boże. Co to ma być? Strzymy z granika, ale... Boże! Daj mi przejść, człowieku. Albo nie, ty nie jesteś człowiekiem, co ja mówię. Jak to się gra? Znaczy, <laughs> jak się gra, to wiem, ale o co w tym chodzi? Cholera. Nie, może tak. O, dostał! I teraz. Wiem, że się nie uda, ale co mi szkodzi? Okej. Nie wiem, naprawdę. Dobra. O shit. O nie. Most się zamyka. Cholera. Kurde, 1-3. Nie, nie ogarniam. To trzeba podejść chyba. O! Dostał.
W oko! Okej, działa. Chyba tak trzeba dużo razy robić. Niech się te mosty otworzą, dobra. Idę. Kurde, już miałem skakać, ale zdążyłem. Okej. Stąd tu będzie wchodził, podejrzewam. Dobra, używam. Chcę, żeby to w niego walnęło i znowu go właśnie ogłuszyło, czy nie wiem, co tam zrobiło. Tylko martwi mnie, że się gra troszkę ścina. Może tego nie widać, ale troszkę jest. Są ścinki trochę. O!
Use this.
Ada. Granatnik. Okej, użyję, ale daj mi chwilę. No what the fuck? Aha, już użyłem. Co mam zrobić? Aha, nic, okej. Przy nim jest granatnik, więc biorę żyćko. <laughs> Jakby to... Granatnik specjalny. Albo poczekajcie. Mam pomysł. Może nie teraz, ale jak go oślepimy czy coś. Teraz. Nie wiem, może się mylę. Okej. Chyba tak miało być. Wygrałem? O, trochę by za łatwo było. Nie wierzę. Wygrałem. Przyznam, że ten boss był łatwiejszy niż wszystkie inne. O, what the fuck?
Sorry, Leon. Hand it over.
Ada, you do know what this is.
No i fail. I zginęła. Ta jasne, wsiadłaby.
Don't worry.
I teraz jest najgorsza rzecz w grze.
I'll take Gotta go. If I were you, I'd get off this island too.
Za pierwszym razem
She really pushed it.
Here, catch.
Better get a move on. See you around.
Powiem tak. Za pierwszym razem jak w to grałem teraz
Very cute.
jakby... Może tak, za pierwszym razem... Okej. Za pierwszym razem... Nie mogę skończyć, jak w to grałem. Jak w to grałem za pierwszym razem, to przeszedłem właśnie przeszedłem od razu to, co teraz będzie. Ale teraz nie wiem, bo jest joystick, wtedy była klawiatura. Narzekam, że klawiatura jest gorsza, ale nie wiem, w ogóle teraz joystick, na joysticku mi się lepiej gra, ale joystick to co innego niż klawiatura, więc zobaczymy, jak mi pójdzie.
We have to get off this island now. It's gonna blow any minute.
It's gonna what?
<laughs> Okej, trzeba biec. Tylko nie trzeba jej łapać chyba. Proszę, proszę. Kurde. Ona tylko czas zabiera. Jakby nie mogła zeskoczyć tak jak ja. Dobra, biegniemy dalej. A. To wszystko się zawali. No what the fuck, gdzie? Tu. Dobra. Jest skuterek. No oczywiście. I teraz to jest najgorsze, nie wiem. Nie wiem, czy mi się uda. Kurde, trzeba unikać wszystkiego. Naprawdę. Już! Ej, nie, to ja myślałem, że to będzie gorsze akurat. Czy jeszcze? O fuck! Nie, jeszcze, dobra.
Just hold on.
Co, może idziemy dalej? Nic nie widzę. Cholera. Zginąłem, nie wierzę. Pierwszy raz zginąłem, dobra. Kiedyś to musiało się zdarzyć. W końcu, dobra, dalej. Jeszcze raz. No, od początku.
Hang on, sweetheart.
A! Jej no! Tak to ma wyglądać. Ej, może wam przewinę, co? To jest trochę męczące. Myślę, że tak będzie lepiej. Dobra, przewinę wam ten początkowy fragment. Zaraz. Okej, ta pierwsza część za nami. Teraz jest ta gorsza.
Behind us!
I know, just hold on.
Nie wiem, gdzie te wybuchy nastają. Jezu, ja nic nie widzę. Jak umarłem? Fale nas dogoniły. Ale jak? Dobra, zaraz wracamy. Okej, znowu ta druga część.
Behind us!
I know, just hold on.
Cholera. No! What the fuck? Dobra. Udało się. O. Ile raz próbowaliśmy? 4, 3, nie wiem. <laughs> Ha, niech się topi! <laughs> Kurde, wypłynęła.
Leon!
Myślałem, że odjedzie. <laughs> Że odpłynie.
Sounds like a great idea. Mission accomplished. Right, Leon?
Not quite. I still have to get you home safe.
So, after you take me back to my place, how about we do some overtime?
Sorry.
Somehow I knew you would say that, but it doesn't hurt to ask, you know? So, who was that woman?
Why do you ask?
Come on, tell me.
She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that.
No. I tak się kończy Resident Evil 4. A więc zaraz wam o czymś powiem.
Dobra, fajnie, teraz napisy chyba będą. Okej, przewinę je. Dobra, dobra, fajnie. Nie chcę mi się was słuchać.
Hunnigan, is that you?
Finally, mine's Jack Free.
Hey, Hunnigan, glasses.
Forget the glasses. What's the status of the mission?
Rescue the subject. Turning
You did it, Leon.
Thanks. You know, you're kind of cute without those glasses, so figure you'd help me when I get back.
May I remind you that you're still on duty?
Story of my life.
Okej, dobra. Przewijamy. Ojej. Zginąłem tylko 28 razy, widzicie? <laughs> Nie tak źle. Czas misji 17 godzin. 17 godzin grę przeszedłem. Właśnie, i to jest zarąbiste. Granik, nieskończoność amunicji i Matyldę. Nowa runda, ukończona gra, widzicie? I tak. Zobaczcie. To, o czym mówił mój kolega. Mówił, że jeden koleś miał właśnie takie tło. A ja miałem właśnie tamto. On miał takie właśnie, bo przyszedł grę i tylko dlatego. Zobaczcie. Dobra, tam. Nie zważając na czas, jeszcze wam pokażę. Nowa gra, jak weźmiemy. Ale właśnie... Tak. Nie bierzemy nowej gry, tylko ładuj, tak? Jakbym chciał grać. Doszły nowe opcje, dodatki, oddzielne drogi, misja Ady, najemnicy, wybór filmu. Wybór filmu nas nie interesuje, oddzielne drogi nie wiem. Najemnicy jest bardzo fajną sprawą. Może nagram z tego odcinki, jakbyście chcieli. Napiszcie, czy chcecie, bym zrobił z tego odcinek w komentarzu. Na razie widzimy tak jakby na jednej części Leona, ale jak nim odblokujemy, tam zabija się, w tych najemnikach zabija się zombiaków. I tam im więcej zombiaków, tym więcej punktów i w ogóle potem czas nam się kończy, zbiera się klepsydry z czasem i takie ogólne. Potem jak się Leonem odblokuje tam niektóre mapy, to odblokowują się właśnie niektóre mapy i nowe postaci, takie jak Krauser i w ogóle. Można aktywować nim ramię i w ogóle strzelać z łuku. Bardzo fajne to jest. No a więc tyle z tej gry. Mam nadzieję, że let's play się podobał. No i tak, dzięki za oglądanie. Jeżeli oglądacie wszystkie odcinki, to bardzo wam za to dziękuję. Jeżeli nie, to też wam za to dziękuję, a więc do zobaczenia w kolejnej serii. Trzymajcie się i cześć, kurde.